Uuu, je, dzwoni. Feniks do ciebie dzwoni. Halo, Feniks? Chcesz dać trochę pitosu? Jasne, a co? No bonus, bonus. No jo. No stawka, stawka ile? Tam mówisz? Ile zajebać staweczki? dwa pięćdziesiąt, a? Ile kliknięć? Cztery. Ile złoty? pięćset? Bierę. Ty, bo czekaj, nie rozłączaj się, bo to kurwa mówiłeś, że coś siądzie.
Michael Elo mordo pozdro X D trzy złote.
Mówiłeś, że siądzie, kurwa. Michael Donata dał, dzięki. Chuju, bo dwa role i nic nie ma. Ile jeszcze? Trzy, tak? I co pierdolnie? Ściana? Ściana? Dobra. Ty jest! Byku, nie rozłączaj się dobrze w chuj! O, o. Trzymaj się tam, mordo, ścianę tą dawaj, elo. Z Feniksem już jest dogadany temat. Na ścianę. Już my z Feniksem dogadani dzisiaj.
Mucha Majana jebnij to okieto, bo wam dziś nie pęknie, tylko monitora nie rozkurw trzy złote.
Ty, ten Feniks mnie chyba oszukał. Dzięki, Bucza Majana. Nie walę żadnych łokieto, kurwa, tu będzie wstyd jak chuj. Jakieś, jakieś bicie łokcia do monitora, jak debil.
Aaron pozdrowisz Magdziaowa P S Magdzias mam nadzieję, że oglądasz X D dużej wygranej wariacie X D pięć złotych.
Pozdrawiam Magdzie Z. Feniks, kocham cię! Możemy się żenić. Mam wyjebane. Elo. Zaraz dzwonię podziękować Feniksowi, nie?
Karolcia siema. Pozdro ze Szkocji mordo dziesięć złotych.
Dzwonię do Feniksa, pozdrawiam Szkocję, Karolcia, pozdrów Feniksa. Halo Feniks? Dzięki mordeczko. Tam jeszcze dwa, yy, dwóch wildów brakuje, byku. No? Jo, nie, sorry, jeden, jeden. Tera musi siąść, tera musi siąść, byku, proszę cię. Dzięki mordeczko, to trzymaj się w chuj, nie?
Kacper Ano to na drugą nóżkę. Pozdrowionka sto złotych.
Dzięki, w kontakcie jak coś. O, na drugą nóżkę, thank you, Kacper. Kacper, żenię się z tobą. Żenię się z tobą, Kacper. Kacper, to kurwa człowieku. Wyciągnąłbym faję tu ze szczęścia, ale nie mogę tego zrobić, niestety. Pitos zarabiany jest, pieniążki do kieszeni, skurwysynu. Muszę dla Feniksa podziękowania specjalne dzisiaj w es em esie. Nudesek na noc poleci dla Feniksa. Dzwoń do Feniksa. Ty, byczku, mega duża wygrana na ekranie, żeby się pojawiła. Da radę? Coś ogarnąć? To nudesa ci wyślę przed spaniem. Wiesz, o co chodzi? No, no palec w kakale ci wyślę, to co lubisz, to co zawsze. Dobra, tylko ścianę daj. O, dobra, dobra jest, dziękuwa, dziękuwa. Będzie palec w kakale, elo.
Thank you. Thank you.
Bakserafon to znowu ja, jakiego masz P C, bo składam, a widzę, że masz dużo wpsów w K T V pięć złotych.
Eee, P C, karta graficzna G T X tysiąc osiemdziesiąt. I coś tam jeszcze. I siedem procent. Pitos jest zarabiany. Bogactwo część pierwsza. A jeszcze część główna.
Pato Temerorato, czemu masz nowy kanał? Gdyby nie Instagram, to bym nie wiedział że kasyno nudne jest trzy złote.
<laughs> Bo suby martwe YouTube usuwał, byku. Chodź na G T, kasyno jest nudne. Czy zarabianie pitosu jest nudne? Tak tylko może powiedzieć milioner. Wysyłaj kurwo stówę. Za to, co napisałeś.
Kasa mucza Majana Karolina tak osiem mordo, pamiętasz mnie jeszcze Jupitera Margonelskiego Podlaskiego bakłażana na kurwa mucza Majana za inne czterdzieści złotych.
trzysta sześć dało, no. trzysta sześć to stówę, stówę za jeden nudes. To masz palec w kakale, e, feliato na dezodorancie, feliato na dezodorancie i pozdrów kasę, bo cztery dychy dał, no. Pozdro, pozdro. Trzymaj się tam, byku. Sypnij co jeszcze, co łaska. Co łaska, ale nie mniej niż siedemset. Tak jak ksiądz powiedział w kościele przed ślubem. Co łaska, ale nie mniej niż siedemset. No, pozdro. Ta. No i chuj, thank you.